Witam, z tej strony Nero, a to są informacje z dnia 17 października 2022 roku. Dokładnie tak, moi drodzy. Jak wiecie lub może jeszcze nie wiecie, ostatnio skończyliśmy Zagrajmy w Sonic Origins i w tej chwili powinniśmy wrócić do nadganiania serii. Dokładnie, dokładnie tak. W kolejnej kolejności masło maślane. Kolejne miało być Zagrajmy w GTA Vice City. Dokładnie tak, ale stwierdziłem, że mam nieco inny, może nie od razu lepszy, zależy kto co woli, ale moim zdaniem inny pomysł. Mianowicie, jak wiecie, do nadganiania troszeczkę tego mam i stwierdziłem, że skoro już jesteśmy przy Soniku, to czy nie lepiej po prostu pocisnąć Soniki, które zapowiedziałem jeszcze rok temu na podsumowaniu 10 lat moich na YouTubie. Mianowicie zagrajmy w Sonic After the Sequel, zagrajmy w Knuckles Chaotix i ta tajemnicza seria. Zakładam, że każdy wie, co to jest za gra, ale tak, Nero lubi się w takie coś bawić, więc tajemnicza seria, <laughs> przysięgam. I po prostu sądzę, że dobrze by było dokończyć Sonika w tej chwili. Mówię zwłaszcza, że te serie zostały bardzo dawno już zapowiedziane i fajnie by byłoby już to teraz zrobić. No oczywiście po tym, jak skończymy tę serię, no to lecimy zgodnie z planem, czyli zagrajmy w GTA Vice City, później zagramy w Star Wars The Force Unleashed. Czy będzie zagramy w Pet Soccer, to w sumie się osobiście zastanawiam, czy w ogóle będę chciał to dokończać. Będę musiał pomyśleć. Dokładnie tak. Chciałbym też w końcu cisnąć w te soboty. Zagramy w Sonic Runners Revival, tak jak to już też zapowiadałem dawno, dawno temu. Czy to będzie? Nie wiem, ja tylko mówię, żebym chciał, znając mnie, pewnie <laughs> tego nie będzie, ale jest to jakiś tam pomysł, że fajnie byłoby to aktualnie zrobić. Co do streamów, pomimo tego, że wracam na YouTube'a z LP, tak streamy na razie kompletnie mi nie podchodzą, że tak powiem. Więc na razie strumyków pewnie nie będzie, wybaczcie, ale nie mam po prostu ochoty i tak to się po prostu ma, bym powiedział. Dokładnie, dokładnie tak. Napiszcie, co sądzicie o tym, żeby dokończać teraz Soniki.
Mówię, osobiście wydaje mi się, że jest to w miarę okej pomysł, biorąc pod uwagę, że mówię, teraz były same Soniki na dobrą sprawę, poza tym tam kangurkiem Kao, który na chwilę nam wskoczył. Ale no tak, no to był Sonic głównie ostatnio i po prostu myślę, że byłoby spoko pocisnąć już tego Sonika, pójść za ciosem po prostu i zrobić to, co już zdążyłem zapowiedzieć. No a mówię, a później Vice City, The Force Unleashed i jeśli zdecyduję się, żeby Pet Soccera nie cisnąć, no to później, z tego co dobrze pamiętam, miałem zamiar cisnąć San Andreas jeszcze, żeby zakończyć ten GTA Marathon, który to ja zacząłem również zresztą rok temu. <laughs> Dokładnie tak. Żeby to po prostu tutaj sobie nadgonić, no a później oczywiście będziemy cisnąć z seriami nowymi. Jeśli oczywiście nic nie pominąłem w tej chwili, bo ja to mówię totalnie z głowy. Nie wiem, czy coś nie pominąłem przypadkiem, znając moje szczęście, tak to zrobiłem. No ale tak wydaje mi się, że tak to będzie, moi drodzy, wyglądać. Dokładnie, dokładnie tak. A, jeszcze tutaj dokończę na temat, znaczy dokończę, jeszcze dopowiem na temat Sonic Forces Reimagined, dokładnie tak, czy Improved, o ja to zawsze nazywałem Improved Sonic Forces. To jest, ja miałem to dokończyć, co nie, bo zacząłem rok temu, dosłownie rok temu i jeden niecały miesiąc temu zacząłem wersję Improved Sonic Forces z 2021 na strumykach. Oficjalnie ogłaszam coś, co pewnie wielu się spodziewało, <laughs> że to nie będzie dokończone z dwóch powodów. Po pierwsze, bo na razie mówię, nie chcę cisnąć za strumykami, nie wiem, kiedy mi się zachce. Tak. Dokładnie, dokładnie tak. No a druga rzecz to dlatego, że wyszedł nowa wersja Sonic Forces Reimagined moda. No i po prostu sądzę, że nagrywanie z poprzedniej wersji trochę mija się z celem. Dokładnie, dokładnie tak. Sądzę, że chyba na razie Improved Sonic Forces sobie nieco odpuszczę ogólnie tą coroczną tradycję, powiedzmy, że tak to mogę nazwać, taką nie do końca pełną tradycję, biorąc pod uwagę, jak właśnie wyszła zeszłoroczna wersja, no ale whatever, you know what I mean. Dokładnie tak. No i to sądzę, że to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejsze informacje. Tak się wszystko ma. Mówię, wy napiszcie, co wy o tym sądzicie. No ja sądzę, że to jest dobry pomysł. Dokładnie, dokładnie tak. Myślę, że już w tym tygodniu wleciałby pierwszy odcinek Zagrajmy w Sonic After the Sequel. Więc tak. Dziękuję, moi drodzy, za oglądanie tegoż filmu. Mam nadzieję, że się podobał. No i do zobaczenia do następnych filmów. See ya!
Bye-bye.